Dzień dobry i witam w słonecznej Kalifornii, więc choroba, ciąg dalszy. Dzisiaj w nocy się obudziłem około drugiej i włączyłem, chciałem powiedzieć Gwiezdne Wojny, Lord of the Rings Two Towers. Przy tym się zawsze dobrze zasypia. Ja pokażę dzisiaj ulubioną zabawę mojej córki, którą ostatnio praktykuję. Więc Ula sobie siedzi na kanapie, ma różnego rodzaju samochodziki. Co się Ula robi z tymi samochodzikami?
Tak.
Wkłada się i on sobie tu leci i wylatuje. Pod wczorajszym odcinkiem Sandra Bogusz napisała: cześć Mirek, w środę są urodziny bardzo ważnej dla mnie osoby, która codziennie ogląda twoje filmiki i bardzo chce rozpocząć swój własny biznes, ale brakuje motywacji. Czy mógłbyś w jutrzejszym nagraniu powiedzieć kilka motywujących słów bezpośrednio do Daniela, że trzeba wierzyć w to, że biznes się uda i działać, plus małe życzenia urodzinowe? Daniel, wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia. Natomiast w temacie motywacji i biznesu. Mm-mm. Zdradzę ci sekret i nikt o tym nie mówi w internecie, nawet ja czasami tego nie mówię. Natomiast prowadzenie biznesu, i nie mówię tutaj o posiadaniu jednoosobowej działalności, pracy u kogoś na etacie, ale rozliczanie się w modelu faktury. Jeżeli myślisz o biznesie, czyli budowanie usług, produktów i zatrudnianie ludzi do tego, albo używania procesów, sztucznej inteligencji, et cetera, jest to najgorsza praca na świecie. Będziesz czuć się samotny, nic nie będzie wychodziło, ciągłe pomyłki, ciągłe problemy. I nie wiem, czy moja motywacja w tym pomoże. Trzeba mieć coś głębiej, trzeba mieć chęć zrobienia czegoś wielkiego i zmiany. Jeżeli chcesz robić to tylko dla pieniędzy, szkoda czasu. Lepiej znaleźć sobie fajnego mentora, fajną firmę, fajny startup i zacząć robić tam. Jeżeli natomiast masz chęć zmiany świata, zmiany czegoś, jakiegoś dużego problemu, to bycie przedsiębiorcą jest jedyną drogą. Natomiast to będzie bolało. Jak to powtarzam wiele razy słowami Elona Muska, prowadzenie własnej firmy to jest jedzenie szkła i patrzenie w otchłań. Po roku czasu przestaje się szkło, ale otchłań zawsze pozostaje. Taka moja motywacja do ciebie, więc poszukaj jej wewnątrz, czy masz chęć zmiany świata w lepsze miejsce. Jeżeli nie, hmm, będzie ciekawie. Dam ci nawet przykład ze swojego życia, więc w chwili, gdy e, jesteśmy na etacie i coś nam nie podoba, możemy po prostu złożyć powiedzenie pójść dalej i kontynuować naszą pracę. Jeżeli nie mamy czegoś w firmie, możemy pójść do szefa i powiedzieć: hej szefie, nie mam tego, ciężko mi z tym robić. I nawet jak szef jest niemiły, to i tak można od niego odejść albo zrobić cokolwiek innego. My decydujemy, co robimy. Mamy prostą możliwość, żeby pójść dalej, nie jesteśmy zatrzymani. Natomiast gdy my działamy biznesem, to zazwyczaj inwestujemy kawałek pieniędzy na początku, nie? Więc wkładamy nasze pieniądze, wkładamy nasz czas i są rzeczy, które mogą się nie udać, mogą się nie udać na każdym możliwym poziomie. Dam nawet parę przykładów z moich ostatnich dni. Założenia, które mieliśmy, nie działają. T P Który został założony, nie jest autoryzowany. Nie mamy V A T u europejskiego jeszcze przez Urząd Skarbowy, bo Urząd Skarbowy ma czas na wykonanie swojego zadania, dzięki temu nie mamy możliwości założenia konta na Vimeo i Amazon Web Services. I tak dalej, i tak dalej. Lista tych problemów rośnie. Te problemy są zawsze na głowie osoby, która ten biznes prowadzi. Jeżeli jesteśmy sami, to mamy w ogóle przechlapane, bo wtedy w chwili, gdy nic się nie układa, wszystko się wali, zawsze my jesteśmy osobą, która jest odpowiedzialna i musi wziąć te wszystkie elementy i naprawić. Jesteśmy na etacie albo robimy komuś projekt, możemy powiedzieć sorry, ale już, już nie chcę, dziękuję za wypowiedzenie i tak dalej. Tutaj niestety to my musimy tę sytuację cały czas brać pod uwagę i prawić. I w większości wypadków, nie wiem jak u Ciebie, ale ja się mylę bardzo często, częściej niż pięćdziesiąt procent czasu, więc e, wiele decyzji, które podejmuję, są złe i czasami te decyzje mnie kosztują, e, czasami kilkadziesiąt tysięcy złotych, czasami kilka tysięcy złotych. Jeszcze nie miałem takich trudnych decyzji powyżej stu tysięcy złotych, ale miałem decyzje, które mnie kosztowały na przykład pięćdziesiąt tysięcy złotych. pięćdziesiąt tysięcy złotych, po prostu wyparowuję swoje konta, nie masz, popełniłeś błąd, dziękuję na razie, plus tracisz jeszcze inne rzeczy. Więc to są takie rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę w chwilach, gdy myślimy o biznesie. Natomiast jest biznesem jedna droga, która działa dość dobrze, którą ja przetestowałem i o której czasami zapominam, przez to pewnie mam wszystkie inne problemy. Natomiast jest jedna droga, która działa bardzo dobrze, którą polecam. I to o tej drodze nawet mówiliśmy parę odcinków temu. Ta opcja nazywa się bootstrapowaniem. Czasami myślimy o firmach jako o startupach, czyli startujemy firmę, wkładamy x pieniędzy, weźmy te na przykład pięćdziesiąt tysięcy złotych i zaczynamy pracować, budujemy model biznesowy, zatrudniamy ludzi, kupujemy rzeczy i tak dalej. To jest jedna z opcji, model startupowy, startup. Czasami jest to pięćdziesiąt tysięcy, czasami jest to pięćset tysięcy, czasami jest to pięć milionów, różnie bywa. Ale jest druga opcja, opcja, którą ja uwielbiam i w której jestem dobry, w tej mniej, w tej lepiej, czyli opcja bootstrap. Opcja bootstrap polega na tym, że zaczynamy z zero złotych. Nic nie inwestujemy. Zaczynamy w wolnych chwilach, e, załóżmy jak mamy naszą pracę osiem godzin, bierzemy sobie dwie godziny albo weekend i pracujemy nad naszym projektem. Budujemy bloga, budujemy cokolwiek innego, budujemy listę mailową. Zaczynamy zdobywać naszych klientów, idealnych klientów i zadajemy pytania, czego potrzebują i zaczynamy im dawać. To trwa, to trwa długo, czasami to może trwać miesiące, czasami może trwać to lata. Natomiast w ten sposób jesteśmy w stanie wystartować nasz biznes, znaleźć model biznesowy, który działa i próbować go rosnąć. W tym modelu, dlatego też duża ilość startupów, która powstaje, upada. Jest ciężko, bo czasami mamy uwarunkowania zewnętrzne, czasowe i tak dalej, żeby coś się udało. Jeżeli robimy natomiast coś w modelu bootstrapowym, czyli powolutku, w wolnych chwilach, w chwili, gdy już faktycznie mamy tyle projektów i tyle pieniędzy, że nie mamy już co z nimi robić, zatrudniamy pierwszą osobę i wtedy wszystko działa całkowicie inaczej.
Więc Danielu, taka myśl do przemyślenia. Jeżeli startujesz biznes i próbujesz robić w modelu bootstrapowym, to super, to super. Natomiast jeżeli planujesz robić większy biznes i nie masz do tego celu, to zewnętrzna motywacja w niczym nie pomoże. Jedzenie szkła cię czeka. Znaczy przy opcji bootstrapowania też jedzenie szkła czeka, tylko to jedzenie szkła jest troszeczkę rozłożone w czasie, czyli nie musimy zjeść jednej żarówki czasami w jeden dzień, ale mamy na to pół roku, a w pół roku można sobie powolutku tę żaróweczkę zjeść. W cudzysłowie oczywiście, nie bierzmy tych słów na poważnie, nikt nie je szkła. Znaczy nie wiem, czy nikt nie je szkła, ja nie jem szkła. Mamy właśnie w tej chwili zwierzenia przedsiębiorców, mam tu Jaya, który ma firmę Esumo i między innymi też pomaga mi z różnymi projektami internetowymi.
Dzień dobry.
Już ile czasu pracujemy? Pewnie z rok już, nie?
Półtora też.
Półtora. Więc właśnie jesteśmy po sesji zwierzania się, jak to źle mieć firmę, ale już przeszliśmy do tematów, jak jest dobrze. Jest dobrze.
Zaczynamy dopiero, to może będzie lepiej.
Dopiero dopiero zaczynam. Dzień mija w najlepsze, dalej się czuję okropnie, no ale jakoś żyjemy. Więc pięć bardzo krótkich rad dla osób, które chcą zacząć ze swoim biznesem. Uprzedzam, bo chyba po to jesteśmy na tym kanale i też po to to oglądasz, ja też staram się w komentarzach odpowiadać ci czasami, że chcę być szczery. Tak bardzo jak się da. Nie wszystko mogę mówić, a to co mogę mówić, mówię i bycie przedsiębiorcą jest trudną pracą. Chyba najtrudniejszą, bo gdyby było inaczej, to wszyscy by to robili. Natomiast pięć krótkich rad dla osób, które chcą zaczynać z własnym biznesem, bazując na moim doświadczeniu. Takich prostych rad, nie takich skomplikowanych. Pierwsza, klienci. Zanim w ogóle mamy cokolwiek, poszukajmy klientów. Pomyślmy, kim jest nasz idealny klient i po prostu rozmawiajmy z nimi, pytajmy, czego chcą, czego potrzebują. Gdy już mamy naszych klientów, spróbujmy mieć z nimi jakiś kontakt, czy to będzie lista mailowa, czy po prostu maile, cokolwiek. Im ta lista będzie większa, będzie nam w życiu łatwiej. Gdy będziemy mieli listę mailową, na której będą nasi idealni klienci, to wtedy zawsze będziemy mogli napisać: hej, mamy nowy produkt, hej, mamy nową ofertę, hej, może nam pomożesz w tym i w tym i będzie nam o wiele łatwiej. Rzecz trzecia, zero produktów. Nie wymyślajmy produktów. Wiele osób ma pomysł, żeby wymyślać produkt i go robić. Nie róbmy tego. Zapytajmy naszą listę mailową, na, na której są nasi klienci, o produkty i wtedy będzie nam całkowicie łatwiej. Zero kosztów stałych. Nie kupujmy aplikacji, nie kupujmy biura, nie zatrudniajmy ludzi do czasu, aż nie będziemy mieli naszego produktu, który powstał na bazie listy mailowej, na której są nasi idealni klienci. I ostatnie, miłość. Róbmy to, co naprawdę kochamy, bo najgorsze jest to, gdy będziemy płakać pod stołem z bólu, że nam nie wychodzi, że jemy te szkło. To wtedy bardzo dobrze jest pamiętać o tym, że gdzieś na koniec dnia próbujemy zrobić coś dobrego dla świata. Wtedy może któregoś dnia coś się zmieni, tak jak będziemy spadać, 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 nagle wszystko zacznie jakoś powoli się układać.
I gdy, gdy zacznie tak się dziać, będziemy nagle w tym miejscu, miłość będzie bardziej rosła, koszta będą w końcu rosły, będą się pojawiać produkty, lista mailowa będzie rosła, ilość klientów będzie rosła. Natomiast to, co proponuję, to pamiętać o tych pięciu rzeczach, gdy zaczynamy z własnym biznesem, będzie naprawdę o wiele łatwiej. Tak. Czasami mało miłe osoby mi pytają: hej Mireczku, a co jak ci te twoje produkty się skończą? Ludzie nie będą chmury używać, ludzie nie będą kupować kursów online. Jak, co wtedy będziesz robił? Nie, nie muszę tego wiedzieć, bo jeżeli będę stosował tą listę, to spytam moją listę mailową: hej moi drodzy, czego potrzebujecie, a ja im to wtedy dostarczę. Bo jeżeli zaczniemy się otaczać ludźmi, którym dajemy wartość, ci ludzie będą zawsze chcieli od nas czegoś więcej. Nie ma takiej opcji, że jeżeli damy komuś wartość i zmienimy w jakiś sposób jego życie, jego firmę, et cetera, że ci ludzie nas opuszczą. Oni będą zawsze z nami, będą zawsze nam towarzyszyć, będą zawsze nam pomagać, żebyśmy wyszli w dobre miejsce. Więc to tyle. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego najlepszego dla wszystkich osób, które obchodzą dzisiaj urodziny, dla wszystkich osób, które obchodzą również dzisiaj imieniny i mają inne święta. Jest mi bardzo miło, że poświęcasz swój czas, że oglądasz tego vloga. Dziękuję Ci za to serdecznie i do zobaczenia, jak zawsze, jutro.